Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was do praktyki powitania słońca A. Zrobimy kilka wersji tej sekwencji. Zacznij stojąc na macie, rozstaw stopy na szerokość bioder, wyprostuj plecy, połącz dłoń na klatce piersiowej i skoncentruj się na oddechu. Poruszamy się w tej sekwencji w rytmie naszego oddechu, więc ważne jest, żeby wydłużyć wdech i wydech. Opuść dłonie, zrób wydech i robiąc wdech podnosisz ręce do góry, rozciągasz kręgosłup. Z wydechem pochylasz się, robisz skłon, możesz ugiąć nogi. Robiąc wdech, wyprostuj plecy, nogi mogą pozostać zgięte. Połóż dłoń na macie i wydech, odchodzisz nogami do tyłu, deska. Tu zrób wdech i wydech, zginasz ręce w łokciach, chaturanga. Wdech, przejdź do psa z głową w górze, odpychasz podłogę do, od siebie, otwierasz klatkę piersiową. Wydech, pies z głową w dole. Stopy rozstawione są na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. Nogi mogą być zgięte, pięty mogą być podniesione. Ważne, żeby rozciągnąć kręgosłup. Spokojny wdech i wydech tutaj. Spójrz do przodu i robiąc wdech podejdź nogami, wyprostuj plecy, rozciągnij kręgosłup. Wydech, głowa idzie na dół, skłon, dociśnij stopy do maty i wdech, podnosisz się do góry, unosisz ręce. Wydech, ręce idą na dół. Dociskając stopy, mając aktywne nogi, na wdechu podnosisz ręce, rozciągasz się. Wydech, skłon, dłonie na dół, głowa na dół. Na wdechu wyprostuj plecy, rozciągnij kręgosłup. Połóż dłonie, odejdź nogami, deska. Wydech. Zegnij ręce w łokciach, przejdź do czaturangi i na wdechu przejdź do psa z głową w górze, otwierając klatkę piersiową. Wydech, odpychasz podłogę od siebie, przechodzisz do psa z głową w dole. Dociśnij podbicia stóp. Czuj, że masz aktywne nogi. Czuj, jak odpychasz się od swoich dłoni, rozciągając kręgosłup. Spokojny wdech i wydech. Spójrz do przodu i na wdechu wracasz do przodu. Dociskasz stopy, prostujesz plecy. Wydech, skłon. Wdech, mając mocne nogi, podnosisz się do góry, rozciągasz ręce. Wydech, ręce idą na dół.
I tym razem połącz stopy, dociśnij je. Na wdechu podnosisz ręce. Wydech, pochylasz się, robisz skłon, dłonie na dół, głowa na dół. Wdech, prostuj plecy. Dłonie na dół, wydech, nogi w tył, zginasz ręce, możesz przejść na kolana, chaturanga. Wdech, przechodzisz do psa z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole, Adho Mukha Svanasana. Popraw pozycję. Pięty mogą być podniesione, nogi mogą być zgięte. Spokojny, długi wdech i wydech tutaj. Sprawdź, jak się czujesz w tym momencie. Aktywne całe ciało. Spójrz do przodu i na wdechu wróć do przodu. Wyprostuj plecy. Wydech, skłon. Wdech, idziesz do góry, rozciągasz się, możesz spojrzeć do góry. Wydech, ręce na dół. Dociśnij stopy, mając aktywne nogi. Na wdechu podnosisz ręce, rozciągasz się. I wydech, jeszcze raz skłon, wsysasz dolny brzuch. Wdech, wyprostuj plecy, rozciągnij boki tułowia, dłonie na dół, nogi w tył, wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole. Popraw pozycję. Wydłuż boki tułowia. Poczuj, że masz silne ręce i silne nogi, dociśnięte dłonie, dociśnięte stopy. Spójrz do przodu i robiąc wdech wracasz do przodu. Stopy razem, głowa w górę. Wydech, skłon. Dociskając stopy do maty, na wdechu idziesz w górę. Wydech, ręce na dół. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole. Płyń ze swoim oddechem. W tej pozycji sprawdź swój oddech. Uspokój oddech. Spójrz do przodu. Na wdechu wracasz do przodu. Prostujesz plecy. Wydech, skłon. Wdech do góry.
I wydech, ręce na dół. Wdech jeszcze raz. Ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy. Wydech, chaturanga. Zginasz ręce. Wdech, pies z głową w górze. Otwierasz klatkę. Wydech, pies z głową w dole. Popraw pozycję. Poczuj, jak ciało za każdym razem, kiedy jesteś w tej pozycji, otwiera się trochę bardziej. Głęboki wdech, długi wydech. Na wdechu wracasz do przodu. Wydech, skłon. Wdech, idziesz w górę. I wydech, ręce na dół. Uspokój oddech i teraz spróbujemy skoczyć do chaturangi. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy, dłonie na dół, wydech, skocz. Wdech, pies z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole. Popraw pozycję, uspokój oddech. Wydłuż kręgosłup, dociśnij stopy. Spójrz do przodu i na wdechu skocz do przodu. Stopy razem, głowa w górę. Wydech, skłon. Wdech, ręce idą w górę. I wydech, ręce na dół. Jeszcze raz. Wdech, rozciągnij się. Wydech, skłon. Wdech, proste plecy. Dłonie na dół. Wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową w górze. Wydech, pies z głową w dole. Wróć uwagą do oddechu. Uspokój oddech. Utrzymuj aktywne ciało. Spójrz do przodu, wdech, skocz do przodu. Wyprostuj plecy. Wydech, skłon. Wdech, idziesz w górę, rozciągasz się. I wydech. Połącz dłonie na klatce piersiowej, zamknij oczy. Zauważ swój oddech. Pozostań chwilę w tej pozycji i zaobserwuj, jak się czujesz. Poczuj, jak całe twoje ciało jest obudzone, spokojne. Spokojny wdech, miękki wydech. W tym geście podziękuj sobie za tą praktykę. I do zobaczenia.